Ha, aha, aha, dokładnie tak, dokładnie tak, aha, aha. Dokładnie, a. No i fajnie, kiedy po temat jedziemy. On chyba jest tutaj dobry i mówię to bez ściemy. Fajna ta piosenka do się pobujania, ale jeszcze fajniejsza do bata jarania. Może posłucham sobie Adisha albo Tupaka, nie wiem, i palona jest szkita. I nie wiem, bo mam se ochotę zajarać, żeby chmurka mnie rozchmurzyła zaraz. A jak, a jak, a jak. Kiedy mam ochotę, to palę sobie bata, a kiedy mam ochotę, to walę wiadro tu za brata i nata i hojnaś i Dziemian. I wszyscy zjarani w pizdę na przemian. Czasem M J na chwilę kogoś opuści, wtedy dociera do ciebie, jak ludzie są puści i okrutni. I może to w życiu codziennym przeszkadza, ale kto by się przejmował, kiedy w kiermanie masz bata. Lala, sativa, indica, amnezja, poezja, nie waletu węża. Bo leczy mnie ta roślina potężna, leczy mnie ta roślina potężna. Ona nie chce mnie opuścić, nie, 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 a. Ona chce mnie tutaj skusić, je, je, je. No to standard, pięć dyszek, in transport, gram może dwadzieścia, powinno wystarczyć. Twarda dewiza od krótkiej chwili, ile byś nie miał i tak byśmy wszystko spalili. Zajebiście czas sobie umilili, podróż w głąb siebie, smutki jakie zatopili, a. Lubię ten proces nabijania wiaderka, kiedy mało wody, no to musisz zasać jak panienka. No i ciągniesz, a tam piękne mleczko, a ślinka ci płynie, to jest twoje dziecko, później ci odpije. Korek odkręcany, kto teraz smaży, nie wiem, ale po pięciu sekundach będzie na pewno tu w niebie. Ostatnio jakoś dobrze smakuje browar do trawy, ale wolę być zjarany niż najebany. Pozdrowienia ślę dla mojej kochanej mamy, kocham cię i nie win mnie za miłość do tej trawy. Amen, o.